Witajcie, z tej strony Centurion w sklepie KOMANDOS. Jestem u Anety, ale zobaczcie, że nawet są tacy, którzy czekają w kolejce do sklepu, do Anety. O, jak widzicie, taki kolega jest tutaj. No i co można więcej powiedzieć? Czeka na swoją kolejkę. No nie ma maseczki, ale tak jak mówię, w pewnym momencie doczeka się. Może chciałby mieć taki kamuflaż jak Whitey, no bo tutaj Kane 75 sugerował, iż Whitey ma ubarwienie, że tak powiem, Luftwaffe, korpusy alpejskie, można by rzec mniej więcej. No i cóż ja mogę wam więcej powiedzieć, tak troszkę dla humoru, nie, że skrzydlaci gołębie, to dla nich tutaj jest oferta u Anety i to na przykład kamuflaż taki typowo lotniczy, prawda? A dla zasady czasami niektórzy zwracają uwagę na takie okoliczności. To wszystko ze sklepu KOMANDOS. Tutaj jest jakaś zamaskowana pani, która pozdrawia właśnie serdecznie.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
No i to wszystko w tym temacie, także no nawet gołębie czekają w kolejce, żeby wejść do Komandosa.
Tak.
I co tu więcej mówić? No tak. No.
Tak.
No ale masz rozmiarówkę jakąś dla niego?
Coś się znajdzie.
Coś się znajdzie.
<laughs> O!
O, tutaj właśnie są jakieś malutkie takie, coś tam właśnie znajdziemy.
Polary, koszulki. Coś tam się znajdzie.
Także to jest tyle w tym temacie. Centurion Was serdecznie pozdrawia i życzy Wam dobrego, że tak powiem, dnia, że tak powiem. A biorąc pod uwagę, że mamy dzisiaj 22 lipca, to zakończmy to takim eksponatem. Kto zna historię, wie, o co chodzi.